Szanowni Państwo, pokazy za nami, a my kontynuujemy nasz program dzisiejszy. Przed nami blok drugi dzisiejszej części Kongresu Industry Next. To jest blok pod patronatem Poznańskiego Centrum Superkomputerowo-Sieciowego. Bardzo gorąco witamy gospodarzy tego bloku, prelegentów, uczestników. Mam nadzieję, że obrady i wykłady będą owocne. A ja zapraszam Państwa po bloku konferencyjnym oczywiście do zwiedzania dużej ekspozycji targów ITM Industry Europe. Oddaję głos, bardzo proszę.
Dziękuję bardzo. Przywitała Państwa kierownik bloku ITM Next, pani Anna Lemańska-Kramer. Ja się nazywam Cezary Mazurek, jestem dyrektorem Poznańskiego Centrum Superkomputerowo-Sieciowego i mam przyjemność otworzyć blok, który jest wpisany w tydzień danych, Data Week, Europejski Data Week i imprezę, cykl, serię wydarzeń, która jest realizowana pod patronatem Stowarzyszenia Big Data Value Association. We współpracy z naszymi partnerami chcemy dzisiaj pokazać Państwu technologie, które są ofertą dla przedsiębiorców w zakresie funkcjonowania węzła innowacji cyfrowych HPC for Poland. Idea datafikacji przemysłu, idea budowania scenariuszy transformacji cyfrowej do przemysłu 4.0 oparta na danych jest już trendem, który jest widoczny wyraźnie w przemyśle europejskim. Mamy nadzieję znaleźć partnerów, przemysł krajowy, który na bazie, w oparciu o dane gromadzone w zakresie procesu produkcji, w zakresie procesów związanych z logistyką, związanych z monitorowaniem efektywności, pozwoli nam budować lepsze usługi i wdrażać je w konkretnych łańcuchach wartości, jeżeli chodzi o polskich producentów, o polski przemysł. Centrum Superkomputerowe jest naturalnym partnerem w tego typu działaniach, ale nie jedynym. Chcielibyśmy realizować te usługi w partnerstwie z dostawcami technologii, z dostawcami rozwiązań, z dużymi instytucjami doradczymi. Stąd też takich gości wśród prelegentów dzisiaj Państwo posłuchacie, naszych gości. Natomiast istotą jest to, aby popatrzeć dzisiaj na tę ofertę jako również na pewien inkubator rozwiązań, na który można pozyskać środki europejskie. PCSS jest partnerem wielu projektów europejskich. Naszym modelem biznesowym jest poszukiwanie środków europejskich na wdrażanie nowych technologii, dzięki czemu nasi partnerzy zmniejszają ryzyko finansowe związane z kosztami czy z innymi obszarami związanymi z innowacją, jakie Państwo znacie. Dzisiaj to partnerstwo chcielibyśmy Pokazać szerzej w zakresie właśnie ITM Next, Industry Next, ale działalność Hubu Innowacji Cyfrowych HPC for Poland, HPC for Poland jest to działalność już otwarta na finansowanie konkretnych usług, konkretnych produktów. I tu myślę, że po tych prezentacjach będziecie Państwo mieli dokładnie obraz tego, czym superkomputery, czym zaawansowana analiza danych, czym analiza predykcyjna i wiele innych obszarów związanych z zaawansowaną analizą danych może wesprzeć Państwa procesy produkcyjne, Państwa procesy biznesowe. Zapraszam bardzo, dziękuję za również współorganizację Targom Poznańskim, dziękuję prelegentom i proszę o zabranie głosu pierwszego prelegenta w dzisiejszej agendzie, przedstawiciela Zachodniopomorskiego Uniwersytetu Technologicznego, pana Krzysztofa Pietrusewicza.